Dzień dobry, Dariusz Lempkowski, Perma Guard Agro. Znajdujemy się na targach T S W w Nadarzynie. Stoisko M pięć. Jesteśmy firmą, która się zajmuje krzemem generalnie. Są to oczywiście certyfikowane produkty krzemowe, stymulatory dla roślin, również z atestami ekologicznymi, w związku z czym używane i w rolnictwie konwencjonalnym, i w rolnictwie ekologicznym. Dlaczego nasze produkty? Z prostej przyczyny. Są to produkty organiczne, najlepiej przyswajalny krzem dla, dla roślin, który daje to, co najważniejsze. Biologizuje glebę, rozwija system korzeniowy, rozwija odporność rośliny, wigor rośliny, odporność również na szkodniki. Do tego zabezpiecza roślinę przed suszą, dlatego że nasz sztandarowy produkt zumsil, czyli kwas ortokrzemowy, powoduje żelowanie wody w komórce roślinnej, czyli przysłowiowe kropla wody zamieniana w taką zżelowaną kiść winogron nie przemarza przy temperaturach minus cztery, nawet minus sześć, czyli zabezpiecza nas przed, w przypadku sadowników, przed przymrozkami majowymi. Do tego wszystkiego możemy zaoszczędzić mniej więcej półtora miliona litrów wody, dlatego że kiedy jest sucho, roślina z dobrze wysyconymi aparatami szparkowymi zamyka się i następuje cyrkulacja wody w obrębie rodziny. Możemy zaoszczędzić dwadzieścia pięć procent, dwadzieścia pięć procent wody, którą potrzebujemy dla roślin. Woda to są pieniądze, woda to jest technika, którą musimy do tego dodać. Później możemy to stosować również w kwestiach ochrony chociażby przed U V, również jako wzmocnienie rośliny, roślin przed szkodnikami. Mamy na przykład wspaniałą kombinację bakterii fungizum z naszym Zumsilem, które mają wspaniałe dwie cechy, dwie zalety. Pierwsza rzecz to wytwarzają biofilm na systemie korzeniowym rośliny. Są symbiotyczne z rośliną, a jednocześnie chronią je przed patogenami systemu korzeniowego. Druga rzecz to dożywiane bakterie naszym kwasem ortokrzemowym, czyli zumsilem, wytwarzają enzym chitynazy, w związku z czym rozpuszczają chitynę w szkodnikach, które atakują rośliny.
W związku z czym wzmacniają po prostu roślinę. Do tego wszystkiego większy wigor, lepsza fotosynteza, lepsze wybarwienie roślin, większy y, współczynnik Brix i do tego jakość lepsza zbiorcza, pozbiorcza, y, przechowalnicza. I to, co jest najważniejsze, jest to naturalny produkt organiczny, w związku z tym, w związku z tym e, nie trujemy, a wprost przeciwnie, biologizujemy glebę i dajemy roślinie to, co najlepsze, po to, żeby na naszym talerzu później pojawiły się zdrowe, ekologiczne rośliny i zdrowa, ekologiczna żywność. Więcej informacji na temat naszych produktów zapraszamy na naszą stronę p g agro kropka com, ewentualnie na y, kanał YouTube, do naszego, na naszą stronę y, Akademia Krzemu, gdzie znajdziecie Państwo ponad trzydzieści filmów na temat y, zastosowania krzemu i jakie są korzyści dla roślin. Zapraszamy.